Cześć, dzisiaj porozmawiamy o podciąganiu. Zademonstruję, jak to powinno wyglądać i wyjaśnię, dlaczego warto to robić. Najpierw podciąganie w chwycie szerokim. Tak powinno to poprawnie wyglądać. Następnym razem w normalnym chwycie podciąganie. Teraz tak zwanym podchwytem. Ja wiem, że nie dla wszystkich jest to łatwe. <clears throat> Ja zaczynałem 3 lata temu, wspomagałem się gumą oporową. W tej chwili po 3 latach podciągam się każdym sposobem swobodnie po 10 razy. Wykonuj te ćwiczenia w miarę jak najczęściej, najlepiej 2-3 razy w tygodniu, a zobaczycie, jakie to przyniesie efekty zdrowotne, jak bardzo się zmieni Wasza sylwetka. Naprawdę bardzo polecam. Pozdrawiam serdecznie.